To kolega po fachu też ciągnik. No ja tak szybko jeszcze nie mogę. I hopeczka, i w górę dupeczka, bo hopeczka. I znowu dupeczka, bo hopeczka. W ogóle słuchajcie, to wam nie mówiłem chyba, ale jadę na przegląd. Pierwszy przegląd C F Moto pięćset dwadzieścia Long. Stówka kilometrów już pyknęła. Oszczędzałem go, kurczę. Muszę wam przyznać, że tak specjalnie nie za wiele jeździłem, bo chciałem się trochę jakby oswoić z nowym nabytkiem i tak dalej. No ale nastał już czas. Taki interwał króciutki, że sto kilometrów. No więc jadę, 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 zawożę już dzisiaj. Dzisiaj jest sobota, mimo że pewnie oglądacie to w inny dzień, no bo jeszcze trzeba zmontować. Dzisiaj jest sobota, przegląd mam w poniedziałek, ale dlatego zawożę dzisiaj, że ma padać przez później najbliższe parę dni, w związku z czym wolę to ogarnąć szybciej. I ścinamy zakręty, i ścinamy. Kurde, to była podwójna ciągła, ale to ja wiecie, w programie dorobiłem. W Photoshopie. Zdradzę wam tajemnicę. Dzisiaj jest taka całkiem niby wydawałoby się rzeźka pogoda, ale jak się jedzie, to wiadomo, wicherek. No ja założyłem ładnie kurteczkę, wszystko ok. Ale kurde, siedzę w rozkroku. W długich portkach, co prawda, ale mi tak wieje po pindolu, że po prostu, kurczę, no trzeba, no takie, takie są fajne, wiecie, skarpetki na pindola takie. Ja mam urodziny niebawem. To jak jakiś widz ogląda, to niech kupi. Tylko ja się tam chwalić nie będę i tam w sensie to nie musi być rozmiar X X L. Także jak ktoś chce zrobić dobry prezent, to taki, wiecie, na pindolka, elegancko, pierdolniczek i będę zadowolony, bo piździ jak w Kieleckiem. Ojej, jest na tej drodze ktoś wolniejszy niż ja, jak dobrze! Trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Kurde, bo to tylko ja tu blokuję ruch, a tutaj się nam trafił ktoś na rowerku, jak miło, i kieruneczki, cyk, cyk. A za mną sznureczek samochodu. Ale ja jadę zgodnie z przepisami. No prawie, ale zgodnie.
Przez wiochę jedziemy chyba jakąś, przez miasto. Dobra, przepuściłem peleton, żeby nie było, że kładowcy tacy źli. Jeszcze tam z dwóch jedzie, też jeden skręca, drugi nie skręca, żeby nie było. Koniki! W ogóle to się orientujecie, czy istnieje coś takiego jak tempomat do quada? <laughs> Oczywiście wspaniałemu się w dupie poprzewracało. Ale serio, jestem bardzo ciekawy, bo to by było fajne. Może bym coś takiego wymyślił? Hmm. Kurczę, może jakiś patent? Może jakieś pieniądze? Przepraszam, źle powiedziałem, pieniążki. Może jakieś pieniążki by z tego były? <laughs> Good idea, very, very, very good idea. W sumie już nie mam daleko, ale bym sobie dyma puścił. Tylko nie mówcie nic Darkowi, sąsiadowi, bo, bo on mi robi przysługę i pojechał do tego dealera, żeby mnie później, kurczę, odebrać, żebym nie musiał wracać. O, tu jakiś fajny coś. O, i woda. Żebym nie musiał wracać, wiecie, piechotką. No, jakby się dowiedział, że ja się na peta zatrzymałem, to mógłby się delikatnie rzecz ujmując zirytować. Dobra, także mu nie mówcie, bo ja się na chwilę zatrzymam na papierosa. Dobra, nie powiedzieliście Darkowi, że zatrzymałem na peta? No dobrze. Dareczku, jak oglądasz, e, sorry. Chociaż ty masz tam zajęcie w sumie. To jest też, wiesz, twój świat. Ja nie chcę teraz widzom podpowiadać, po co ty tam pojechałeś. I tak profilaktycznie, jakby twoja żona oglądała, e, to ja też nie będę jej denerwował ekstra, <laughs> ale może się za chwilę coś tam wydarzyć. Jeśli się coś wydarzy, to was oczywiście poinformuję.